Moja straszna historia zaczyna się w małej miejscowości w województwie wielkopolskim, czyli w Dolsku. To liczące niespełna 2000 mieszkańców miasteczko nieopodal Poznania. Na pierwszy rzut oka zwyczajna senna miejscowość, która jak mi się wydawało nie ma zbyt wiele do zaoferowania. Ale od początku. Do Dolska trafiłem podczas ostatnich wakacji. Wracaliśmy z rodzicami z rodzinnego wyjazdu. Kiedy przejeżdżaliśmy niedaleko restauracji Villa Natura, postanowiliśmy zatrzymać się tam, by odpocząć i coś zjeść, ponieważ przed nami była jeszcze długa droga. Zostawiliśmy samochód na parkingu przed lokalem. Kiedy wróciliśmy, tata miał problem z odpaleniem auta. Jeszcze tego brakowało, coś zerwało nam kable od akumulatora, mruknął tata. Musimy znaleźć mechanika, odpowiedziała mama. Podziwiam za optymizm, mechanik na tym zadupiu, powiedział zdenerwowany ojciec. Kiedy rodzice się kłócili, ja zauważyłem mężczyznę. Dziwne w nim było to, że mimo upału miał ubrany długi płaszcz, spod którego wystawały kable. Zaskoczyło mnie to, bo akurat to nam brakowało kabli. Mężczyzna, widząc, że się na niego gapię, podszedł i zaproponował, że pomoże nam w odholowaniu samochodu do jego warsztatu. Bardzo panu dziękujemy, powiedział tata, jesteśmy naprawdę wdzięczni. Mężczyzna zadzwonił po swojego brata i poprosił o to, by przyjechał i nas zabrał. Kiedy brat faceta przyjechał, wydawał się bardzo podekscytowany, mimo że nie miał do tego powodu. W końcu pomagał tylko rodzinie z dzieckiem naprawić samochód, a w dodatku nikt mu za to nie będzie płacił. To, czego się wtedy przestraszyłem, to fakt, że jego usta i broda były podejrzanie czerwone od jakiegoś płynu, przypominającego krew. W końcu ruszyliśmy. Jechałem w samochodzie mechanika, który nas holował. Ponieważ było gorąco, a my nie mieliśmy klimy w aucie. Przez całą trasę czułem się nieswojo. Miałem wrażenie, że w całym aucie śmierdzi padliną i resztkami mięsa. Wiedziałem jednak, że w tym rejonie jest dużo myśliwych, więc to mnie pocieszało. Dojechaliśmy, odezwał się kierowca. Wysiedliśmy z samochodu. Tędy, dodał jeszcze bardziej pobudzony.
Weszliśmy do warsztatu. Dwaj mężczyźni kazali nam czekać i powiedzieli, że idą po narzędzia. Było to bardzo, ale to bardzo niepokojące, bo w warsztacie było pełno różnych narzędzi. Dosyć szybko zacząłem się nudzić, więc chodziłem po pomieszczeniu i oglądałem popsuty sprzęt. Nagle odsłoniłem dużą zieloną plandekę, aby zobaczyć, co się pod nią znajduje. O kurwa! Krzyknął tata. Przecież to ludzkie ciało! Wrzasnęła mama. Na dodatek pogryzione, dodałem blady ze strachu. Zaczęliśmy uciekać. Na nasze szczęście ci dwaj kanibale, bo tak ich nazywam, zostawili kluczyki w swoim aucie, przez co porwaliśmy je i odjechaliśmy. Nie mogłem uwierzyć w to, co widziałem. Zmasakrowane ciało, chyba kobiety, nie dawało mi spać jeszcze przez wiele nocy. Nie byliśmy w 100% pewni, że ci bracia to kanibale, ale wszystko na to wskazywało. Brudne od krwi usta, zapach padliny w aucie oraz brudne od krwi narzędzia porozrzucane po warsztacie. Poza tym to ich zachowanie. Po tym przeżyciu już nigdy moja noga nie postanie w Dolsku, mieście kanibali.